Cześć! W dzisiejszym odcinku podzielę się z Wami 5 rzeczami, które warto wiedzieć, zaczynając pierwszą pracę lub będąc w trakcie jej poszukiwań. Materiał skierowany jest głównie do osób początkujących, ale może i starzy wyjadacze znajdą tutaj coś interesującego. Chcesz wiedzieć więcej? Koniecznie sprawdź ten wideo materiał. Ok, lecimy z punktem pierwszym. Praca programisty to nie tylko pisanie kodu. Dokładnie. To nie jest tak, że przez 8 godzin ciągle siedzisz i piszesz kod. Nie. Codzienność to przeglądanie cudzego kodu, spotkania, analizy, code review, bugi, testy, oczekiwania na buildy, pipeliny. To wszystko część pracy programisty. Im szybciej to zaakceptujesz, tym mniej się rozczarujesz. Po drugie, nie musisz wiedzieć wszystkiego, ale musisz umieć szukać. Nie nauczysz się całej Java, frameworków, wzorców na pamięć, ale musisz wiedzieć, jak się uczyć i jak szukać. W takich źródłach jak Google, ChatGPT, dokumentacja czy wciąż jeszcze żyjący Stack Overflow. W pracy nikt nie oczekuje encyklopedii, tylko efektywności. Po trzecie, feedback nie oznacza, że jesteś słaby. Review, poprawki, komentarze to codzienność. Na początku może to boleć, ale kto nie dostaje feedbacku, ten się nie rozwija, bo może nie wiedzieć jak. Jeżeli twój pierwszy merge request z nowej pracy ma mnóstwo komentarzy, to nic złego. Każdemu się to zdarzyło. Także mi. Ważne, żeby wyciągnąć z nich odpowiednie wnioski i nie popełniać tych samych błędów w przyszłości. Po czwarte, senior nie znaczy wszystko umiem. Senior nie zna odpowiedzi na wszystko. Nie ma wiedzy z całego świata programowania w głowie, ale wie, jak ją znaleźć, jak ją odpowiednio wykorzystać, no i oczywiście, kiedy przyznać się do błędu i powiedzieć nie wiem. Bycie seniorem nie równa się byciu robotem, który zna każdą metodę z dokumentacji. No i ostatni punkt. Porażki są częścią naszej pracy. Zawalisz jakiś deploy, źle zrozumiesz zadanie, spowodujesz buga na produkcji, który wywali całe środowisko w piątek po południu. To zdarza się każdemu. Ważne, żeby wyciągnąć z tego odpowiednie wnioski i, tak jak w przypadku feedbacku, nie popełniać tych samych błędów ponownie. Bo najważniejsze jest nie to, że zrobiliśmy jakiś błąd, tylko to, żeby wyciągnąć z niego jakąś lekcję. I to by było na tyle. Dzisiaj dość krótki odcinek, ale mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam Cię do pobrania podsumowania dzisiejszego odcinka. Link do niego znajdziesz w opisie lub w przypiętym komentarzu. Dodatkowo zachęcam Cię do zasubskrybowania naszego kanału, tak żeby być zawsze na bieżąco. Cześć!